Siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony MultiMix, a to jest trzeci odcinek serii Let's Play Minecraft. Nareszcie, nareszcie kolejny odcinek. No właśnie, kolejny odcinek. Mamy nowy świat. Miał być na paczce modyfikacji, ale że jeszcze nie ogarnąłem kilkanastu modyfikacji i nie ma jeszcze tej paczki. Dobra. Mam tu takie początkowe itemki. No, wziąłem sobie takie zbroję z tamtych światów, to dobrze. I tak, przepraszam za te, no, <clears throat> za taką grafikę, że tak, bo żeby mi nie lagowało, ale to w przyszłym odcinku się zmieni, albo zrobimy tak. Damy bez samej góry. Dobra. No i właśnie, co chciałbym dzisiaj zrobić? No i gdzie mam modyfikację Inventory Tweaks. No i właśnie tu trochę powycinamy. Zrobimy sobie jakąś miejscówkę małą. Jakiś mały ten, nie wiem, jakąś jaskinię. Jaskinię. Tak, zamiast uczenia się na historię, to ja się biorę i siedzę przed kompem. Ale to taki krótki odcinek będzie, nie wiem, 10 minut. Dobra, pocinamy sobie tu drzewka. Link do modyfikacji będzie, to jest Timber Mod, bo nie mogłem znaleźć na aktualną wersję 1.4.7 Treecapitator. Tak to by spadało wszystko z liście i drzewa. Dobra, tu właśnie poświetlałem trochę. Dobra. Co tu zrobimy? Kurczak. Crafting. Zrobimy crafting. Wkopiemy się może. O, że zrobimy jakąś jaskinię. Czekaj, o. Takie mamy tu biomy. Tak, nie wiem, jakby tu zacząć. O właśnie, tu jest jakaś... O, tutaj się wkopiemy może. Dobra. Dawno nie było, miesiąc temu był pierwszy odcinek, był drugi i właśnie usunąłem świat, bo mi się nie podobał w ogóle. <clears throat> Nie był taki fajny. Dlatego usunąłem go. Później były tam dwa światy, których miałem nagrywać, ale ten właśnie wczoraj założyłem i... Dobra.
Gonna be Acoustic Complex and myself, E-Double, and my band, Young English.
O, dobra. Teraz sobie tu pokapiemy. O, no. O, poczekajcie.
It's gonna be our last show is Young English, so you guys are gonna be crying by midnight or whenever.
Dobra. Coś do mnie na Skype napisał.
We're gonna go on sometime around there. Anyway, Facebook.com/EWHipHop, Twitter.com/EWHipHop, Black Paisley.
Dobra. O, szkielet, szkielet.
Thanks to everybody preemptively for coming out, and thanks to everybody for listening.
O, dwa szkielety. O, lol, lol, że spawner jest. O, ale by było fajnie.
You guys are great. See you.
Ekspiarkę bym sobie zrobił. No chyba jest. Nie.
Okay. You seem really nice. Freestyle Friday number 25.
Czekajcie. A nie słyszycie chyba?
Loosen Up. Thanks to the Black Keys and their song Tighten Up for that sample.
Co jest?
Works out pretty well as a rap song, don't you guys think?
Czekajcie.
Huh? Are you guys on Twitter? Do you want to talk to me on Twitter? Anyway, July 16th, everybody come out to the show tonight at the 8x10 in Federal Hill.
Minecraft, działaj. Nie wiem, co z tymi głosami.
It's going to be a blast. Blast from the past and the future.
Ja nie słyszę tych głosów. Przecież, no, złączymy.
It's going to be Acoustic Complex and myself, E-Double, and my band, Young English.
No, powinno działać. O, żelazo.
It's going to be our last show is Young English.
Dobra, nie będę siedział w kopalniach.
So you guys are going to be crying by midnight or whenever.
Nie będę siedział w kopalniach, bo to kurde są nudy.
We're going to go on sometime around there. Anyway, Facebook.com/EWHipHop, Twitter.com/EWHipHop, Black Paisley.
Dobra.
Thanks to everybody preemptively for coming out, and thanks to everybody for listening.
Dobra. Ja się napiję.
You guys are great. See you.
Dobra.
/EW Hip Hop.
Kurde, noc się zbliża.
Paisley. Thanks to everybody preemptively for coming out, and thanks to everybody for listening.
A jak brałem sobie item, bo jest taki jeden sposób, którym można sobie tu, no, z tam na przykład innego świata wziąć itemki za pomocą Too Many Items.
You guys are great. See you.
I ja sobie na innym świecie przygotowałem już te żelazo, wszystko, zbroję. No i ten, i jak zrobiłem, jak wziąłem i miałem usuwać tamten świat, to sobie tutaj zapisałem i podawałem. No właśnie, trochę miałem. O, dobra. Dobra, zrobiliśmy sobie jakąś taką małą jaskinię. O, ale cały ekwipunek mam. Mam jedną skrzynię. Nie kobla, skrzynię chcę! Uuu. Yeah, jestem hardcorem. Idę na polowania. Jest! Jestem hardcorem. Jestem hardcorem, który podejdzie, tego zabije. O. Tra-la-la-la-la-la-la. Dobra, nie będę śpiewał. Nie. Kurczaku, wiesz, gdzie są tutaj owce?
U, prowadzi, prowadzi. No. Niemądry kurczak, kurde. Idź se, szkielecie. LOL. Też lubię kiełbasę, ale ty chyba nie lubisz. No, dobra. Kurde, znowu ktoś do mnie pisze. Dobra. Nie chcę kliperów. LOL! Boję się. Potrzebna mi wełna. Dobra. To ja może... No, to nie. Zrobimy może... O, crafting, crafting, był tu crafting. O, no kurde. O, dobra. Dobrze, co bym tu zrobił? Nie wiem. Nie wiem. Nie mam pomysłu. No kurde, kto do mnie ciągle pisze? O, ja nie mogę. Jak ja nie lubię. No co jest z głosem? Co przecież głośniki działają. Okej. Czekajcie, ja tu im napiszę. Dobra. Co bym tu, no właśnie, co bym zrobił? Może bym jakiś... O właśnie, po węgiel, bo dom się będzie składał z tych... Jak to się nazywa? Dobra. Jak to się nazywa? No, bo... Dobra, szkielecie. No i... No kurde! Jak się to nazywa? Stone bricków, o, właśnie. I... Hej, hej, yo, yo.
Dobra. Wykopiemy sobie węgiel i zakończymy odcinek. Będę hardcorem. Jestem hardcorem. Nie mam drewna, idę do kopalni. Jestem... O! Zaznaczymy sobie waypointa, żebym wrócił. Dzień dobry. Też lubię ogórki. Ale chyba ty lepiej lubisz ogórki. O, lawa, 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 lawa. Jak diaksy znajdę, to nie kończę tego odcinka. No właśnie, możecie też pisać, co mam zrobić w odcinkach. Taka interaktywna seria. To też takie modne jest, no. Miałem zrobić interaktywne. No! Ale pokopiemy w dół. Na pewno się diaksy znajdą. Kopiemy diaksy. No ja nie mogę. Kopiemy sobie, może znajdziemy diaksy. Diaksy, chodźcie do mnie, diaksy, chodźcie do mnie, diaksy, chodźcie do mnie. Do mnie, diaksy, do mnie, diaksy, do mnie, diaksy. Bo multi jest dobry, dobry, dobry. Bo multi jest dobry, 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 dobra, multi jest dobry. Nie żelazo, ja chcę węgiel, ta la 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 la. Ja chcę węgiel. Ja chcę diaksy, nie chcę węgla, la la la. Lol. Ja chcę diaksy, ja chcę diaksy, a nie węgiel, nie węgiel. Ja chcę diaksy, ja chcę diaksy, o. A tu usnę przed tym komputerem. Dobra. Ty, to może tutaj będą diaksy. Tu będą diaksy. Na pewno będą. Ja to czuję. Dobra, nie. Nie kopaj. Jestem kiełbasą. Witajcie, ziemniaki. Dzień dobry, ziemniaki. Zrobię sobie tu tron z dirta. I tak zakończę odcinek. O, mój tron.